Drugiego stycznia w Wyższym Seminarium Duchownym Świętego Józefa we Lwowie-Brzuchowicach rozpoczęły się rekolekcje dla ministrantów. W tym roku uczestnikom towarzyszy hasło roku jubileuszowego Pielgrzymi Nadziei. Mszę świętą na rozpoczęcie rekolekcji celebrował arcybiskup Mieczysław Mokrzycki, metropolita lwowski. W swoim kazaniu skierowanym do młodych katolików biskup Jan Sobiło skupił się na rozpoznawaniu powołania Bożego i podzielił się swoim doświadczeniem służby ministrantem. Na zakończenie Eucharystii arcybiskup Mieczysław Mokrzycki podziękował ministrantom za posługę przy ołtarzu we wspólnotach parafialnych i poprosił, aby byli przykładem tego, że można i warto żyć blisko Boga. W dwudniowych rekolekcjach dla ministrantów archidiecezji lwowskiej wzięło udział ponad osiemdziesięciu uczestników. Konferencję dla służby ołtarzowej wygłosił ksiądz Andrzej Fidczuk.